To było bardzo trudne dla Żydów usłyszeć, że ich ojcem jest szatan, że należą do niego. I tak na pierwszy rzut oka nie dziwi ich reakcja, nie, nie dziwi ich zachowanie, ich bunt. Jak jakiś człowiek z Nazaretu może mówić do nich takie słowa. Ojciec, pochodzenie, tożsamość, to wszystko jest bardzo ważne. Musimy sobie uświadomić, że naszą tożsamością i to, kim jesteśmy, te wszystkie rzeczywistości możemy odkryć tylko wtedy, kiedy swoje poczucie wartości będziemy budować na tym fakcie, że naszym Bogiem jest Ojciec. Ojciec, który kocha, Ojciec, który się troszczy, Ojciec, który strzeże, uczy mówić, uczy odczuwać świata. I to nie jest tylko pięknie brzmiący slogan. Widzieć w Bogu Ojca to wiedzieć, kim się jest, to mieć w sobie taką wewnętrzną siłę, to nie tracić nigdy, nigdy nadziei. Są ojcowie Kościoła, który, którzy zajmują się Bogiem Ojcem. Jest taka antologia pewna i tam możemy przeczytać fragment z pism świętego Augustyna, który mówi o tym, ma takie w sobie wewnętrzne przeczucie, że kiedy Bóg szukał Adama i Ewy w raju, a oni się przed nim trochę chowali, jak takie niegrzeczne dzieci, które coś spsociły, to Augustyn mówi, że tam właśnie w tym raju Ojciec szukał swoich dzieci i chciał ich ocalić, chciał się o nich zatroszczyć. Nie uciekajmy przed Bogiem, nie uciekajmy przed sobą, nie uciekajmy przed prawdą. Jeżeli ja widzę w Bogu mojego kochanego tatę, to to jest bardzo wyzwalające. To to sprawia, że mam przyszłość, mam nadzieję i mam w sobie niegasnącą siłę.